To tu wszystko się zaczęło. W sobotę około godziny 12 pożar wybuchł w niewielkim warsztacie konserwatorskim znajdującym się na najniższej kondygnacji szkoły. Ogień szybko jednak rozprzestrzenił się na inne pomieszczenia na tym samym piętrze.
Kilka pań z obsługi, które pracowały nad utrzymaniem czystości, zobaczyły wydobywający się zza drzwi dym. Tak akurat się złożyło, że ja również byłem w swoim gabinecie pracując. Zareagowaliśmy natychmiast.
Kilka minut później na miejscu pojawili się pierwsi strażacy, którzy od razu przystąpili do akcji. W ciągu 2 godzin udało im się dotrzeć do źródła pożaru. I kiedy wydawało się, że sytuacja jest już pod kontrolą w czasie dogaszania ognia, okazało się, że pożar przedostał się przez kanały wentylacyjne i wdarł się do sali koncertowej. Tam ogień szybko strawił drewnianą boazerię. 45 strażaków przez kolejne godziny walczyło z ogniem. Ostatecznie około 17 udało się go ugasić.
Ten pożar był mocno ukryty, musieliśmy używać sprzętu ochrony dróg oddechowych i przy pomocy kamery termowizyjnej ustalać, w którym miejscu się dokładnie pali, po to, żeby te nasze działania były jak najbardziej skuteczne.
Najbardziej ucierpiała sala koncertowa, która niemal całkowicie spłonęła. To, czego nie strawił ogień, zostało zalane wodą i nie nadaje się do użytku. Dwa fortepiany, ekrany akustyczne i prawie 300 foteli to tylko część strat. Sala koncertowa przypomina dziś pogorzelisko. Wodą zalana została także sala gimnastyczna, która wymaga remontu.
Oczywiście wrócimy do tej sali po remoncie, ale myślę, że taki obraz, który w tej chwili mamy przed sobą, to zostanie do końca życia.
Mimo tak dużych strat pojawiło się światełko w tunelu. Pomoc elbląskiej placówce zaoferowały władze miasta, firmy, instytucje i osoby prywatne. Do końca tygodnia zajęcia w szkole zostały odwołane. Mimo tego placówka stara się normalnie funkcjonować i zapewnić opiekę ponad 300 uczniom. W poniedziałek część z nich zamiast na lekcje poszła do kina.
Oficjalnie zajęcia w systemie klasowo-lekcyjnym są zawieszone z tego względu, że to jest dosłownie kilka dni do ferii, a jesteśmy już po klasyfikacji.
Niezagrożone są także prace budowlane prowadzone na terenie szkoły. Zmieni się jedynie ich harmonogram. Wszystko wskazuje na to, że pomimo pożaru przebudowa szkoły muzycznej zakończy się zgodnie z planem, czyli w sierpniu tego roku. Straty wstępnie oszacowano na 200 tysięcy złotych. Wymagane są jednak opinie rzeczoznawców i wówczas dowiemy się, o ile ta kwota wzrośnie. Przyczyny pożaru nie są jeszcze znane.
Tym razem sala reprezentacyjna Ostródzkiego Zamku była gospodarzem żołnierskiego noworocznego spotkania, na które przybyli członkowie Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, jak również sympatycy militariów. Uroczystość była okazją do wręczenia medali 30-lecia Związku.
To jest bardzo ważne wyróżnienie, bowiem świadczy o tym, że żołnierz wypełnia swoją misję. Mottem naszego związku jest zawsze wierni ojczyźnie. Ci żołnierze, którzy odeszli do rezerwy, dalej chcą służyć państwu poprzez działalność z młodzieżą chociażby, organizowanie szkoleń, spotkań patriotycznych. To wszystko jest bardzo ważne.
Dlatego podczas spotkania przedstawiono plany na 2014 rok, które zakładają wyjście związku do młodych ludzi oraz osób, które interesują się militariami, a nigdy nie byli w wojsku.
Chcemy się zainteresować bunkrami, które są opuszczone. Stworzyć jakiś szlak rowerowy, gdzie bunkier będzie opisany. Jest to też taka tradycja. Tego tutaj nikt nie robił. Są zaniedbane miejsca, nie tylko cmentarze, ale i bunkry. Chcemy też te spotkania tak bardziej urozmaicić, żeby to nie były posiedzenia, bo to jest przeżytek, to jest słowo przeżytek. Jak wojsko się modernizuje i nazwy się modernizują. Chcemy robić spotkania takie wyjazdowe, gdzieś spotkanie w szkole z młodzieżą, spotkanie gdzieś na stadionie.
Wojsko w Ostródzie dzięki dwóm jednostkom było obecne na różnych uroczystościach państwowych. Teraz jego brak chcą uzupełnić członkowie związku.
Bo nie każdy ma ten mundur w takiej kondycji, jak wychodził z wojska. Kroje mundurów się zmieniały, a no niestety wojsko się wyróżnia jednolitością. W związku z tym będziemy mieli mundury i będziemy występować nie delegacja trzyosobowa, będzie występować dziesięcioosobowa delegacja w mundurach polowych, z zapaszkami, w beretach, w dystynkcjach, ze znakiem, z nazwiskiem. Takie nowoczesne wojsko polowych, galowych, gdzie będziemy uczestniczyć w świętach państwowych, w reprezentowaniu wojska tutaj w Ostródzie oraz będziemy magnesem dla młodzieży, bo ta młodzież nie musi być w wojsku, bo u nas nie musi być w wojsku, może być sympatykiem i też będzie u nas mógł się pokazać.
W nowym roku Ostródzki Związek chce powiększyć swoje szeregi, dlatego zaprasza wszystkich do współpracy, nie tylko kombatantów czy byłych żołnierzy zawodowych, ale także rezerwistów oraz rodziny, których członkowie pracowali na terenie ostródzkich jednostek wojskowych.
W niedzielę 19 stycznia, w 69. rocznicę mordu na Kalkówce, Mławianie oddali hołd ofiarom hitlerowskiej zbrodni. Po mszy świętej w kościele parafii Matki Bożej Królowej Polski i drodze krzyżowej na miejsce kaźni, pod mauzoleum poświęconym pomordowanym Polakom odbyła się uroczystość upamiętniająca tragiczne wydarzenia z 1945 roku.
Kolejny raz jesteśmy w tym szczególnym dla nas, mieszkańców Mławy, Polaków, miejscu na Mławskiej Kalkówce. Miejscu zbrodni, miejscu, gdzie zamordowano 364 osoby. Podjęto decyzję o wydaniu rozkazu zamordowania Polaków i jeńców radzieckich, tych, którzy osadzeni byli w więzieniu mławskim. I ten rozkaz wykonano, bo taki był system, bo taki był rozkaz. W tym miejscu zginęło prawie 400 osób. Przeżył jeden świadek tamtych wydarzeń, który w swych relacjach mówi, że wszyscy byli przerażeni.
Polecając tych, którzy na tym miejscu oddali życie za ojczyznę i za wszystkich poległych w obronie Polski, módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel Jezus Chrystus. Ojcze nasz.
Uroczystość zakończyła się złożeniem kwiatów przed mauzoleum poświęconym pomordowanym na Kalkówce Polakom.
Zima to trudny okres dla kierowców. Zmienne warunki pogodowe zaskakują nas w drodze do pracy, sklepu czy do szkoły. Jazda w warunkach zimowych jest wymagająca. Wiele zależy oczywiście od przygotowania samochodu, ale ważne są również umiejętności kierowcy i technika jazdy.
Po prostu trzeba jechać wolniej, spokojniej, bez gwałtownych ruchów, bez gwałtownego hamowania, bez nagłych skrętów i najróżniejszych dziwnych rzeczy, na które możemy sobie pozwolić, gdzie nawierzchnia jest przyczepna, jak jest to na przykład przyczepny asfalt.
Najczęstszy poślizg to poślizg podsterowny aut z przednim napędem. Występuje, gdy przednie koła tracą przyczepność i w efekcie samochód jedzie prosto, nie reagując na ruchy kierownicą. Kierowca wyścigowy Maciej Marcinkiewicz wskazuje tutaj na jeden podstawowy błąd w zachowaniu kierowców w tej sytuacji.
Jeśli skręcamy w prawo i auto nie chce nam skręcać w prawo, to kierowca jeszcze bardziej dokręca tą kierownicę. I wtedy koła tak naprawdę nie pracują bieżnikiem, tylko jadą już bokiem, a nie jadą wręcz suną, bo te koła się zatrzymują. Więc najważniejsze, żeby te koła się jednak kręciły i ten bieżnik jakby pracował, czyli teoretycznie wydawałoby się to dziwne, ale musimy delikatnie odkręcić kierownicę w drugą stronę, tylko nie mylmy tego z kontrą. To auto nie może mieć skręconych kół w poprzek drogi, tylko tak, żeby one się toczyły po zakręcie. Czasami trzeba odbić tą kierownicą wbrew jakby własnemu umysłowi, tak? Bo skręcamy w lewo, a jednak musimy skręcić lekko kierownicą w prawo, odkręcić, tak?
Techniki tej można się nauczyć. Wiele szkół jazdy ma w swojej ofercie szkolenia z jazdy po śniegu. Można też spróbować samemu, koniecznie w bezpiecznych warunkach.
Przede wszystkim każdy, kto jeździ samochodem, powinien znać swój samochód, tak? Nie da się znać go jakby od podszewki, ale W bezpiecznych warunkach, czyli na jakimś równym placu, nie przy dużych prędkościach, bo taki plac też może się okazać niebezpieczny przy szybszej jeździe, możemy potrenować sobie sami, żeby wyczuć, jak te nasze auto się zachowuje, na przykład podczas tej podsterowności, albo co trzeba zrobić, żeby uzyskać nadsterowność.
Najnowsze samochody wyposażone są w różne systemy mające uchronić nas przed niebezpiecznymi sytuacjami na drodze. Jednak nie zwalniają kierowcy z obowiązku zachowania czujności w czasie jazdy. Jazda autem w zimie wymaga znacznie większego skupienia i umiejętności niż jazda latem. Nic nie przygotuje nas do panowania nad samochodem tak, jak praktyka.
Z okazji zbliżających się ferii zimowych Agencja Upowszechniania Kultury w Ostródzie wyszła z niecodzienną propozycją do dzieci i młodzieży, organizując Biennale Młodych w Galerii Sztuki Ostróda 2014.
Przede wszystkim ciągle jest taki niedosyt prezentacji twórczości młodych dzieci, młodzieży z ostródzkich szkół, żeby można było te ich wszystkie prace pooglądać razem, pooglądać w jednym pomieszczeniu, porównać, dokonać konfrontacji, zauważyć, jak to się zmienia na przestrzeni lat, jak pracują nauczyciele plastyki w szkołach podstawowych.
Dlatego w galerii można podziwiać szereg prac uczniów ze wszystkich szkół podstawowych. Technika wykonania nie była z góry ustalona, dlatego możemy zobaczyć szeroki wachlarz umiejętności młodych artystów.
Propozycja padła do nauczycieli plastyki ze szkół podstawowych i to oni dokonywali wyboru prac czy selekcji na terenie swoich szkół. Ale bardzo się cieszę, bo jest tu bardzo wiele technik i bardzo wiele tematów i myślę, że miłośnicy sztuki znajdą tu każdy coś dla siebie.
Podczas otwarcia wystawy dla zwiedzających krótki koncert przygotowali uczniowie Społecznej Szkoły Muzycznej. Wystawę można będzie podziwiać do końca ferii. Wstęp do galerii będzie w tym okresie darmowy. Serdecznie zapraszamy. Od kilku lat w Ostródzie działa stowarzyszenie, którego głównym celem jest wspieranie młodych ludzi w osiąganiu sukcesów w dyscyplinie, jaką jest siatkówka. Mowa o klubie 100, który po raz szósty spotkał się w Starych Jabłonkach na balu podsumowującym kolejny rok.
Jest to stowarzyszenie, które powstało tak naprawdę 20 lat temu. Od 20 lat trenujemy, prowadzimy szkolenie dzieci i młodzieży. Od 6 lat robimy to bardzo profesjonalnie i w związku z tym, że ciężko jest zdobyć jakieś fundusze, po prostu na moim pomyśle powstał Klub 100, między innymi po to, żeby ci przedsiębiorcy mogli ze sobą razem współdziałać na bardzo takich korzeńskich warunkach.
Klub 100 skupia po jednym przedsiębiorcy z danej branży. Dzięki namacalnym efektom w postaci sukcesów młodzieży do stowarzyszenia udało się przyciągnąć wielu członków.
Kilka lat temu faktycznie Zbyszek zgłosił się do nas, do firmy, przedstawił jakby swoją wizję tego klubu i trzeba powiedzieć, że dla nas była to jakby ciekawa idea, ciekawa interpretacja tego, co chce stworzyć.
I stwierdziliśmy ze wspólnikami również, że dobrze by było jakby w tym kierunku pójść.
Efekty ciężkiej pracy młodzieży na treningach można było podziwiać w sobotni poranek, kiedy to dziewczęta prowadzone przez Michała Michalaka walczyły w pierwszym dwumeczu barażowym o udział w finałach województwa, które dają szansę na walkę w ćwierćfinałach Mistrzostw Polski.
Dziewczyny bardzo ciężko pracują, to są bardzo młode dziewczyny, bo to jest pierwsza, druga gimnazjum, klasa oczywiście. Te zaangażowanie i ten ciężki właśnie pot, co zostawiam na treningu, już widać u nich te duże rezultaty, bo bardzo fajnie naprawdę grają i z drużyną tak ciężką jak Elbląg wygraliśmy dzisiaj po tiebreaku po ciężkiej walce.
Podczas balu klubu Stół przedstawiono inne sukcesy, jakie osiągnęła siatkarska młodzież w 2013 roku. Przypomniano również o otwarciu Szkoły Mistrzostwa Sportowego.
W tamtym roku jeszcze o tej porze, bo też była gala w takim terminie, nawet takiego nie było pomysłu i nie miałem śmiałości o tym pomyśleć. Dopiero miesiąc później, czyli pod koniec lutego, powstał pomysł, co zrobić z młodzieżą, którą my szkolimy, czyli właśnie tą setkę dzieci, którą my szkolimy, co z nimi zrobić. No i wpadł pomysł dla nas, żeby stworzyć szkołę mistrzostwa sportowego. Było dużo trudności, dużo problemów, jak wszyscy Państwo w Ostródzie o tym wiemy, ale tak się fajnie ułożyło, że na tę chwilę mamy dwie klasy, klasę pierwszą, klasę drugą, siatkówki dziewcząt i chłopców.
Dla siatkarzy SMS Fotoola rok 2013 był udany. Młodzi sportowcy liczą, że i ten przyniesie kolejne medale oraz wygrane puchary.
8 stycznia piłkarze Sokoła Ostróda rozpoczęli przygotowania do rundy rewanżowej. W pierwszym okresie przygotowawczym zawodnicy na treningu spotykają się od 4 do 5 razy w tygodniu. Z drużyny odszedł Piotr Głowacki, który wiosną będzie reprezentował barwy pierwszoligowego Stomilu Olsztyn. Z zespołem trenuje dwóch nowych piłkarzy, a także ci, którzy wrócili z wypożyczeń.
W tej chwili z naszym zespołem trenuje Krystian Słowicki, Arkadiusz Kuciński. Testowany był w meczu ze Stomilem Paweł Tomkiewicz ze Stomilu, ale doznał kontuzji, nie wiadomo co dalej będzie. Oraz zawodnicy powracający z wypożyczenia, czyli Adrian Leśnicki, Przemysław Kurkiewicz. Zima jest specyficzna i dosyć długa. W każdej chwili może się pojawić jakieś nazwisko znaczące, które nas wzmocni, tak samo jak nazwisko, które nas osłabi, no bo Piotr Głowacki był wyróżniającą się postacią tej drużyny, a jak wszyscy wiedzą, trenuje w tej chwili ze Stomilem.
Treningi po kontuzji wznowił Bartosz Wojtaszewski, a do zespołu wrócił bramkarz Grzegorz Lipiński. Drugi golkiper Marcin Jerzynowski zrezygnował z występów w Sokole.
Też jestem zaskoczony rezygnacją Marcina Jerzynowskiego, bo twierdziliśmy i To jest nawet faktem, był bardzo blisko Piotra Sikory i zrezygnował w takim momencie, że my byliśmy w ciężkim szoku. No, można powiedzieć, że lekki knockout. No. Ale zrezygnował z powodów osobistych, ma maturę w maju, ma jakieś cele w życiu, chce gdzieś tam dostać się do szkoły i my to rozumiemy. No. Jest Grzesiu Lipiński, wrócił.
Podopieczni Wojciecha Tarnowskiego 18 stycznia rozegrali sparing z pierwszoligowym Stomilem Olsztyn. Mecz kontrolny zakończył się zwycięstwem drużyny ze stolicy województwa. Piłkarze Stomilu wygrali 5-2. Bramki dla Sokoła zdobył Piotr Piceluk.
Mieliśmy dwa obrazy drużyny Stomilu Olsztyn. Latem i teraz zimą. W pierwszej jedenastce zimą wyszło 6 czy 7 zawodników testowanych bez kontraktu. Można powiedzieć, gryźli murawę, chcieli się pokazać nowemu trenerowi i powalczyć o jakieś tam kontrakty w klubie. I to było widać, że w tej pierwszej połowie bardziej chcieli troszkę od nas. No. A w drugiej połowie mecz się wyrównał i uważam, że wynik trochę niesprawiedliwy, bo jednak mieliśmy tą bramkę strzeloną przez Kamila Smyta prawidłowo. Nie wiem, czego tam sędzia się dopatrzył. Rzut karny niewykorzystany przez Maćka Szostka, czy poprzeczka oraz jeszcze jedna sytuacja Piotrka Piceluka sam na sam.
W środę piłkarze zagrają kolejny sparing. Tym razem w Pruszkowie zmierzą się ze Zniczem. 25 stycznia kibiców Sokoła zapraszamy na stadion przy ulicy 3 Maja, gdzie na godzinę 12 zaplanowany jest mecz z GKS Wikielec.